No więc witamy w dniu numer 8, moi mili. Dla tych z Was, którzy to oglądają poza Kikiem, to jest to zapis właśnie z transmisji na żywo na platformie Kick, tak więc zachęcam oczywiście bardzo serdecznie do tego, żeby zostawić obserwację i być na bieżąco, żeby nie czekać na to, że będzie odcinek na ety, ale żeby szybciej sobie obejrzeć, żeby pogadać i tak dalej. Zachęcam serdecznie, link w pierwszej linijce opisu. A tymczasem, z tego co pamiętam, to ostatnio odblokowaliśmy laboratorium i tyle pamiętam z dnia ostatniego. Natomiast właśnie, tu już mamy kolejny koral z tymi oto zacnymi slime'ami, więc z pewnością skupimy się też na nich, jeżeli chodzi o ewentualny, że tak powiem, progres i ogólnie wszystko to, co chcemy zrobić, to musimy się tutaj troszeczkę zastanowić. Bo z jednej strony chciałbym ten koral ulepszyć, ale z drugiej strony chciałbym też troszeczkę w laboratorium zainwestować. No ale o tym za chwilę na spokojnie. Więc tak, z tego co pamiętam, no to, aha, dobra, te buraki to do tych miały iść. Elegancko. Tutaj karmimy nasze slajmy. Zacznijmy od czegoś bardzo pozytywnego, czyli od tego, żeby nakarmić slajmy i zgarnąć kasę, no, czyli <laughs> naprawdę bardzo pozytywna informacja, zarabianie kaski. I teraz tak, z tego co pamiętam, tutaj sobie jeszcze przypomnimy, to właśnie Mind Mango chciały te slajmy, a Cubery, z tego co pamiętam, chciały chyba inne slajmy, mogę się mylić. Tak, Cubery to fosforowe. Dobra, to już wszystko pamiętamy. Szybkie przypomnienie dla tych, którzy nie pamiętali. Jeżeli ogólnie oglądacie po raz pierwszy jakby moją serię ze Slime Ranchera, to zachęcam Was do tego, aby obejrzeć wszystkie odcinki, bo naprawdę dzieje się dużo fajnie, jakby nasza farma slime'ów się rozwija. Tak więc tak to wygląda. Dobra, elegancko. A, i tu mamy te cubery. Dobra. Elegancko. No, tych cubery trochę spadło, że tak powiem, od ostatniego razu. Tu jeszcze pogofruty, marcheweczki. Elegancko. I teraz tak. Tutaj, ok, nie będę miał tyle miejsca. Dobra, weźmy to, wywalmy. Air Drive, jeżeli chodzi o upgrade'y. A właśnie, nasze paddle slime. Te paddle slime są naprawdę, jest żyła złota. Tylko ja będę musiał ogarnąć. Właśnie nie pamiętam, bo z tego co kojarzę, to później można skraftować drona w tym laboratorium. Teraz nie pamiętam, czy można jednego drona na jeden cały nasz obszar, czy na jedną, że tak powiem, mapkę. Więc tego nie pamiętam. I okej, Mind Mango to powinno pójść, jeszcze tylko się upewnię, do tych. Tak jest. Tak więc proszę bardzo, Mind Mango.
Elegancko. Pogo fruty tutaj. A cubery możemy dać tym do autofeedera. Gdzie tutaj jest ten autofeeder? One nie mają autofeedera? Bez kitu. Dobra, to paddle plorty sprzedamy. No i zakupimy ten autofeeder, no. Jak nie jak tak, że tak powiem. Normalnie sobie tutaj slimy bez autofeedera leciały. Tego jeszcze nie grali, że tak powiem. A więc wracając, sprzedaliśmy nasze paddle plorty. No i musimy sobie zakupić autofeederek, do którego dorzucamy piękną liczbę cubery. Z jednej strony spoko, bo odpadnie nam takie, że tak powiem, mocne śledzenie tego, ile potrzebują nasze slimy żarcia, przynajmniej te, więc fajnie. Natomiast nie ukrywam, że to tylko takie częściowe, że tak powiem, tymczasowe rozwiązanie. Okej. Tutaj tylko 3 lorciki. To jeszcze one nie do końca się połączyły z tymi hunterami, ale to nic nie szkodzi. Sprawdźmy jeszcze raz sobie te upgrade'y nasze. Air Drive. O, i 50 tych. To na pewno sobie zakupię za chwilę, żeby mieć 50 tutaj stacków maksymalnie. Więc bardzo fajna opcja. No, tutaj jeszcze jedna sztuka nam została. Okej, mamy to. Proszę bardzo. 2500 golda. Coś pięknego. Tu mamy ofertę. No taka średnia ta oferta, bym powiedział. Okej, tu one chyba nie dostały wystarczająco żarcia, tak mi się wydawało. Ale mogę się mylić. Najwyżej dwie farmy się zakupi tego oka oka. To tam nie będzie problemu. Okej, tu mamy to. Tu jeszcze pozbierajmy. No i będziemy mieli około 3000, więc fajnie, jak najbardziej. Proszę bardzo. I teraz tak, upgrade'ik. W sumie tego airdrive'a, albo dobra, to mi na razie nie jest potrzebne tak na Tito. Więc jest git. Chciałbym zakupić sobie tego drona. A dlaczego będę chciał go sobie zakupić? To zaraz zobaczycie. Tylko nie pamiętam właśnie, tu się będę powtarzał. Czy ten dron działał jedynie na jedną krainę, czy na całą mapę? Wydaje mi się, że chyba na jedną krainę. To byłoby dobre z jednej strony. Tylko pytanie zasadnicze, ile on kosztował? To było? Tak. 2000. To mi się podoba. Zaraz sobie to sprawdzimy, przetestujemy to sobie. Założymy koral. I teraz tak. Idę po różowego slime'a jakiegoś.
I właśnie przetestujemy sobie tylko takiego zwykłego różowego. Nie z tych, bo one już tutaj pewnie zeżarły to, co miały. Zrobimy sobie mały testing. Przy okazji sprawdzimy sobie ofertę. Jakaś ciekawa. Tego chyba nie mamy. 13 pogofrutów i 3T. Albo mamy to? Nie wiem, czy to dla tych fosforów, czy nie. Bo nie wiem, czy już dostanę, kurczę. Więcej tych. No może być ciężko. Dobra, no nic. Jak się uda, to się uda, będzie fajnie, a jak nie, to nic się nie stało. O, weźmy sobie tutaj kilka tych różowych. Trochę marchewek dla nich. Na poczet naszego eksperymentu. Ja sobie te pogofruty złapię do naszej wymianki. Tutaj gdzieś były jeszcze właśnie. Tutaj jeszcze mamy kilka sztuk. 6 pogofrutów. Elegancko. Tak więc dzisiaj sobie zrobimy taką lekką automatyzację naszej farmy. Taki jest przynajmniej zamysł mój. Czy on się uda? To się okaże. <laughs> Czy moja wizja jest gdzieś tam do zrealizowania. Mam nadzieję, że tak, że jest. Dawać mi moje pogofruty. Mamy 8 sztuk. Tam było chyba 13, jak dobrze pamiętam. Okej, zbierzmy sobie. Mamy 11. 12. Ojeju, jeden mi to jest sprzed nosa. Zeżarł pogofruta. No dobra, nic nie szkodzi. Tak więc weźmy sobie stąd jeszcze, jak dobrze pamiętam. Tutaj gdzieś słyszę tego złotego gówniaka. O, tu jest. Tylko nie pamiętam, co się mu robiło. Wodą go spsikam. Nie, chyba nie. Ej, no nie pamiętam, bez kitu. Ojeju. Dobra, musimy teraz zainterweniować. No nic, trudno. Złoty sobie poszedł, że tak powiem, siną dal. Dobra, tepnijmy się z powrotem do naszej farmy. Tu mamy już cubery gotowe. A z tym pogofrutem tak jest, że jak jest potrzebne, tego nie ma nigdzie. Ale wydaje mi się, to mogę się mylić, że on gdzieś tam jeszcze był tutaj. Jakieś pojedyncze sztuki niezjedzone. Ale mogę się mylić. No ja chyba nie ma. No nic, trudno, ale widzę, że będą... O, tutaj. Habitlorty. Tak, 13, jednego mi zbraknie.
Jak na złość dosłownie, słuchajcie. Jak na złość. Dobra, te sprzedajmy. Teraz tak. Idę szukać jednego do tego. A, fruta. Złoty kot to weganin, a ja mu KFC dawałem. O, <laughs> to nieźle. No cóż, no. Był wybredny, no to niestety skończył marnie. No. Więc morał z tego jest taki, że nie warto być wybrednym. Dokładnie tak. Okej. Tak więc weźmy sobie. Dobra, będzie w ogóle pierwszy trade zakończony jakby w tym save'ie. I co to jest za Crystal Floor? Uuu. Okej. Dobra. Czy ja mam odblokowane te oto krainy? Grotę? Oczywiście, że tak. Więc tutaj możemy pierwszego slime jakiegoś, że tak powiem, tutaj zrespić z Crystal Plortów. Czekajcie. Okej. On jeden Crystal Plort, czy... Dobra, weźmy go sobie, zachowajmy. I teraz tak. Miałem sprawdzić pewien eksperyment, że tak powiem. Tylko chciałbym przejść do laboratorium. W tej grocie twoje nocne się nie zrespią? Uuu. Dobra. To nie wiedziałem, że tak powiem. Dobra, mniejsza o to. Więc tak. Na którymś przycisku... Uuu, w ogóle to jest latarka. <laughs> No, człowiek się całe życie uczy. Dobra, teraz chyba na tabie było. Albo nie na tabie. Na szybkości sprawdzimy sobie, na którym było. O, gadget mode na T. Dobra. Tutaj sobie tego drona postawimy. Możemy? Albo i nie możemy. Ej, to co się z moim dronem stało? What the fuck? Chyba że... Aha, czekajcie, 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 czekajcie. Okej. Ja go muszę dopiero... Dopiero go muszę stworzyć, szanowni państwo. Między innymi respiąc te oto rzeczy. Masakra. W taki sposób, T-Rex, o tym mówisz. Okej, dobra. Masakra jednym słowem. Czyli tak de facto no nie udało się mi zrobić tego, co chciałem.
A szkoda. Natomiast w takim bądź wypadku musimy te pompy całe porespić. Czyli musimy po prostu plorty wrzucać różnego typu. No dobra. Czyli eksperyment, że tak powiem, no udany średnio. Ale tutaj możemy zrobić inny manewr. Teraz wam powiem jaki. Zresztą chyba wspominałem w ostatnim odcinku, że zrobimy tutaj, dajmy sobie tak, plort collector, autofeeder. Zrobimy jakąś taką farmę, wiecie, mało takich istotnych owocków, czy tam warzywek i wrzucimy je właśnie tam. I te plorty będziemy typowo właśnie używali do craftingu. Dokładnie tak. No okej. Oka, oka to było, jak dobrze pamiętam, ten ostatni, czyli ten oto. Proszę bardzo. Ohoho. No i tutaj teraz można działać. Proszę bardzo. 18 tych. Natomiast, żeby nie było, że ten dzisiejszy dzień zakończy się tak no, bez żadnego sukcesu, to mam pewien plan sprytny. Za chwilę wam go pokażę. W ogóle te plorciki możemy sprzedać. Po co nam one? Ej, czemu mi w ogóle tyle tych kurczaków pouciekało? Czy one się tak porespiły? A nie, dobra. Mniejsza, one były z tego, z trade'u. Bez kitu, ja nie ogarniam dzisiaj, totalnie. No ale git, bo ja potrzebuję tych kurczaków, bo chcę iść właśnie do tego naszego kotełowego, grubego slime'a. No i spróbować go no, zniszczyć, tak? W sensie, żeby nam tutaj pękł i mam nadzieję dał kluczyk kolejny. Albo chociaż jakiś teleport fajny. Dobrze by było. Dobra, tych dajmy tak do 10. Ale po resztę zaraz przyjdziemy. Ok, Stony Hen. Dawać mi tutaj drób. KFC. Ok. Dobra, 20 jest git. Żebym tego Crystal Plortu nie sprzedał przypadkiem, bo słuchajcie, ze mną to jest wszystko możliwe. No, ze mną i z moim roztrzepaniem życiowym. To jest naprawdę wszystko możliwe. To było tutaj, jak dobrze pamiętam. Tak. Dokładnie tak. I z tego co pamiętam, to my jakiś czas temu karmiliśmy go. O, to są swoją drogą pogofruty. Jakiś czas temu go karmiliśmy. Więc no zobaczymy. Teraz. Okej. Pełne skupienie. No i rzucamy kurczakami w chłopa. Aha. Jeden już na straty.
No nie gadaj, że on jeszcze tutaj nie pękł. No to nieźle. Dobra, ale ja sobie wezmę ten pogo fruit i sobie założymy ogród. Właśnie po to, żeby tą naszą potencjalną farmę, nazwijmy to, na materiały do laboratorium, żeby właśnie tę farmę sobie, w sensie ten koral, tą żywnością gdzieś tam, wiecie, ogarniać. Dobra, pogo fruit, Benz. Mamy to. Możemy teraz to jeszcze rozdać, Mind Mango. No dzisiejszy dzień taki bardziej bym powiedział typowo farmerski. Mamy już tutaj 21. No ale dowiedzieliśmy się, że drona nie można jednak tak łatwo zrespić. Z jednej strony szkoda, powiem szczerze. Proszę bardzo. Okej. W sumie te plorty też mogę dać na te farmienie. Czemu by nie? Jak najbardziej możemy to zrobić. Dobra. Hop. I teraz tak. Wrzucamy tutaj do rafinerii, jak dobrze pamiętam. Dokładnie tak. I te pompy to ile? 19 i 6. Ok, czyli tutaj fajnie by było mieć te i rock plorty albo radiacyjne, ale chyba raczej radiacyjne. Więc jak uda nam się jeszcze te radiacyjne zgarnąć, to będzie naprawdę fajnie. W sensie jakiś plort radiacyjny. Dobra. Rock plorty. Elegancko. Ja wam mówię, ta farma niedługo to będzie naprawdę przekminiona, przekozacka. No, musicie mi uwierzyć, że ja mam plan sprytny, ale mam na tę farmę. Okej. Rock plorty. Fosforowe. Dobra, i teraz tak. Będę chciał tej oto grocie potężnej zrespić na chwilę obecną silos. No i ten Crystal Plort niech tam siedzi, bo mówię, z moim tutaj roztrzepaniem to nie zdziwię się, jak ja go sprzedam za chwilę. A tego slime'a nie mamy. Okej, tutaj mamy radiacyjny plort. Proszę bardzo. Oho, ho, ho. Dobra, pospieszyłem się. Trochę. Nawet nie trochę. Dobra, siedź tutaj.
Okej. No i dobra, cofamy się po raz kolejny, żeby sprzedać wszystko. Ulepszyć tę farmę pogofrutów. Chociaż w sumie tam by się przydało. Czekajcie, radiacyjne. Może dwa razy oka oka jednak. No, spoko by było. Niż te pogofruty, niż tak bezsensownie to przemielić. No ale nic. O, hen hen. Nie wiem, czy trafię, ale jak tak, <laughs> to nie zginie chociaż. Proszę bardzo. No i dobra. Sprzedajemy kolejne rzeczy. Będziemy musieli też powoli zbierać te Mind Mango po to, żeby tego Honey Slime'a rozwalić właśnie w tej krainie no jeszcze dalszej, tej dżungli, jak ja to mówię. O, jak najbardziej. Dobra, elegancko. Mamy to. Czy coś jeszcze nie zebrałem? Tych nie zebrałem, a one są dość kluczowe, póki cena ich jest wysoka. To na pewno się przydadzą. Proszę bardzo. Okej. No jeszcze tych te możemy wziąć na sprzedaż. No niech będą te. No i git. Dobra. Teraz to sprzedamy, ulepszymy ogródek. Zrobimy kolejną rundkę, <laughs> można powiedzieć. No, nasza farma się tutaj rozwija, więc siłą rzeczy no, gdzieś musimy bardziej podróżować pomiędzy tym wszystkim. Cubery. Dość spoko rosną te cubery swoją drogą. O, kolejne KFC. Dobra. No i tutaj sobie oczywiście dajemy sprinkler. No i te cubery już rzucimy naszym nowym, że tak powiem, nowemu koralowi, żeby nam nie poumierały nasze slimy. Okej. Dajmy im jeszcze to.
Dobra, ich jest 8 z tego co pamiętam, więc damy im tak. Dajmy im w sumie wolny ten dystrybucję. Na 7. No i tak jak wspominałem, to wszystko co tutaj mamy leci do rafinerii. Więc powoli, powoli gdzieś tam jakąś taktykę obieramy, jeżeli chodzi o prowadzenie tych slime'ów. Więc bardzo fajnie. Ok. No i w końcu kończymy dzień 9.